Pewnego dnia spotkamy się ponownie, wtedy zobaczymy, kto jest lepszy. Stworzyłem zło! Stworzyłem zło! Stworzyłem zło! Ja pieprzę. My God, nie spodziewałem. I was not expecting this, okay? Ja sobie myślałem, że jak se sklonuję wszystko, to będzie jakiś śmieszny gag. Nie wpadłem na to, okej? W sensie... Wow. Wow. Proper wow. Tam było coś do pootwierania z poziomu piątego, więc zobaczymy sobie, co tutaj jest. No tak, kolejna skrzynka. Kartka papieru. To sobie ogarniemy, jak wyjdziemy z tego dungeonu już, bo Jesus fucking Christ. Jak dziko, co ja zrobiłem w ogóle, nie, nie. Serio. Może to było bardzo obvious, ale ja się tego nie spodziewałem. Jakie dzikie rzeczy się dzieją. Gdzie jest ten stwór? Gdzie on jest? What? What? Gdzie on jest? To jest niepokojące. Tutaj byłem, tu nie pamiętam. O nie, to wyszło dalej! Co? O nie! Jej! Co? Co ja zrobiłem? Może to nie, może to ma znaczy no ja. Ten drugi ja. To ciemne ja, czarny ja. Czarny najlepsze. W końcu jestem czarny. Yes. <laughs> Ale co? O nie, stop. Zaprzestańmy karuzeli śmiechu, dobrze? A, zioła wskrzeszają, dobrze. Oh my god, co tu się stało? Zapiszmy jeszcze raz po odleczeniu się. Jeśli mnie pokonasz, dołączę do ciebie jako twój nowy partner. Jesteś gotów? Chyba tak. Wyciszenie. Potrójne cięcie, niebieska puszka, zatrucie.
Może jego trzeba tak zatruciem. Obrona, obrona, obrona. Obrona, obrona, obrona. Magia? On ma jeszcze zatrucie, więc... Obrona. Obrona, obrona, obrona. Magia, zatrucie. Nie ma zatrucia, więc teraz trzeba jeszcze... Obrona, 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 obrona. Tak, niech go tam zatruwa. Zdolności. Obrona dalej. Magia, zatrucie niech będzie. Dodatkowo, żeby nie było za łatwo, nie? Odporny, aha. O chuju. <laughs> Chyba że go faktycznie nie zatruło. Stary, tarcza ci nie pomoże, kiedy już masz... Dalej jest zatruty. <laughs> Zadziałało! Wow, nowe zdolności, szybka piłka. Brawo, teraz jestem twoim partnerem. Wow. To było dobre. No tak, sprawdzam te wszystkie pomieszczenia. Spróbujmy się udać do tego typa. Do tego tutaj to chyba było. Nie, to jest jakieś nowe miejsce. Co tu się stało? Wszystko jest takie czarne. Tak, też byłem bardzo zaskoczony. Co on tutaj robi? On jest niepokojący. Co jest się z Marcinku, kurwa. Co ty tu robisz? Co ty odpierdalasz? Marcin, przestań. Ogromny bałagan, wygląda okropnie. SCP-106 nie wie, kiedy przestać. SCP-106 to znaczy, że całe to pomieszczenie zostało spaczone przez SCP-106. Tak. Wow. Gdzie jest diament? To jeśli mowa o diamencie, to no, SCP-106 go zabrał. Gdzie? Jak to gdzie? Pomyśl, gdzie mógł zabrać diament. Pocket Dimension. Nie, proszę, ja nie chcę. Ale muszę, prawda? Jeśli chcesz ukończyć grę i wrócić do domu, to tak. Zaraz, zaraz, jak to wrócić do domu? Żeby wydostać się z placówki, potrzebujesz diamentu. Bez niego nie wyjdziesz, więc żeby wrócić do domu, musisz go zdobyć. Logika. Rzeczywiście to ma sens. Więc tak, pozwól, że uleczę ciebie i wszystkich twoich partnerów.
Skocz w ciemność, kiedy tylko będziesz gotów. Tylko co? Proszę, bądź ostrożny, no bo może trochę głupio mi się przyznać, ale jesteś moim jedynym przyjacielem. Dobrze mieć chociaż jednego, niż setkę fałszywych. Dzięki. Dalej mu nie ufam. It's fucking creepy. Jezu. Co się dzieje w tej grze? Co? Co się dzieje w tej grze? Ja nie nadążam. Pomocy! Dobra, let's fucking do this shit. Jumpaj. Czy chcesz się przenieść do... Nie! <laughs> Nie! Nie chcę, ale muszę. Jak sam to powiedziałem. To jest tak strasznie creepy. Nie ma co gadać, trzeba iść, nie chcemy spotkać się twarzą w twarz z SCP-106. Tu jest tak cicho, że mógł usłyszeć swój oddech. To nie mój oddech. To nie mój oddech. Wiedziałem, że to powie. To nie mój oddech. Oh my god. Jeśli będziesz przebywał w ciemności zbyt długo, spotka cię śmierć. Obviously. O nie. Co? Co? O nie! Ale tutaj nie ma nic. Co? Ale ja nie rozumiem. O, tu chodzi. No bo po cholerę mi ta karta, jak ja nie wiem, co robić z życiem. Co? Co? No gdzie mam iść? Halo. Tutaj mam iść, dobra. Jakie dzikie. A, tędy można przejść. Okej, żartowałem. Pierdolę tą grę! Pierdolę tą grę tak bardzo. <laughs> Nie spodziewałem się tego. Co? Co? Wyzwyrole! Jo pierdzielę, co? Jakie zło!
Jakie zło, nie mogę. No, co to tak losowo sobie teraz będzie nawalać? Przestań! Kurwa, nieśmieszne. Chcesz być, naucz się być śmiesznym, kup sobie poradnik, jak być śmiesznym. No przestań, to jest zabawne. Jezu, jakie głupie, kurwa, co? Ja pizgam. Znalazłeś młotek, super, okej, dobra. Wywalaj, typie, kurwa. To jest motywacja dla mnie, żeby jak najszybciej spierdalać z tego miejsca. Już nie chcę tej dłużej siedzieć, ani sprawdzać wszystkiego. Co? Aha, tam jest... Aha. Aha, rozumiem. Rozumiem, tak. Okej. Okay. Typie, opanuj się, no co? Jezu. Co za koleś. Aha. No przestań. Jezu. Przyciszam tą grę, mam tego dość. Kurwa, to było śmieszne za pierwszym razem, nie za setnym, co? Ja pizgam. Ej, za często to jest, jakby było rzadziej, to bym się dłużej tego strachał. Nieśmieszne, absolutnie nieśmieszne. Ja pierdolę. Banda z wyroli, nie? Dobrze się bawicie? Podobało wam się spektakl? Fajnie, dziękuję. Fajnie, że się podobało. Cieszę się tak samo bardzo jak wszyscy inni. Ja pizgam. Złe ludzie z was. Wiedzcie to, jesteście źli. Absolutnie źli. Ej, no co? No nie, jakie zwyrole. Co? Nie mogę, no nie. Ja się teraz nie pozbieram, nie? Not funny. Źli ludzie jesteście. Winniście się tego wstydzić. I tak jestem z was dumny. Że porażka życia, jak tak można? Dać się kuźwa zrobić, no nie.
Może ja zapiszę tą grę w końcu, żebym nie musiał znowu tego przechodzić jedno... Co? Zwyrole! Znalazłeś lekki nóż. Ja zdechnę, to nic nie było. Zwyrole! Przyznaj się, który na to wpadł. RKS pewnie. Ciężko mi określić, bo za mało ze wszystkimi z teamu gadałem. Może z Jasu, ale wątpię, żeby Jasu na to wpadła. Nie, nie wydaje mi się, żeby ona na to wpadła. RKS za to. To jest bardzo prawdopodobne. Ktoś tu lubi być przebiegły. Myślałem, że ja jestem sneaky cunt. No może jestem, może jeszcze, nie wiem. No nie, no to jak ja miałem to zebrać, co? Jezu, co? Co? Zajebisty zapis. Super. Okej, zdobyłem tą kamienną tarczę, wszystko fajnie. I najpierw tutaj do góry, bo tutaj jest jakieś miejsce normalne do stania. Jezu, jakie zło. Dwie marchewki, świetnie. Przestań, typie! Opanuj się. Wolnij w sobie jeźdźca. Czy coś. Throne. Ale ja tam nie otworzyłem pewnej skrzynki. Tam była pewna bardzo ładna skrzynka, ja chciałbym ją otworzyć. Cześć, typo! Oh my god! Oh my god! Moje prawdziwe imię nie brzmi SCP-106. To jak masz na imię? Zgadnij, <laughs> czemu on ma majteczki? Jak uroczo! Czarek! Skojarzył mi się z Juliuszem Cezarem, niech będzie Czaruś. Dobrze, twoje prawdziwe imię to Czaruś, spoko, no problemu, odgadłem, zanim mi je powiedziałeś. Widzisz, szybka piłka, co to robi? Użytkownik atakuje jako pierwszy w kolejce, może zadawać ciosy krytyczne. <gasps> Wyciszenie. Potrójne cięcie. Dowalmy typa wszystkim, co mamy. Ja nic tu nie kwipowałem, nie? To jest mój błąd. Mogłem to zrobić przed walką. Kurde. Nie zmieniałem nic od początku. To jest duży błąd. Cyberskille I have none. Potrójne cięcie. Zatrucie.
Kontrola umysłu? Wow. Ale on ma serio dużo zdrowia. Wyciszenie. On nie ma wyciszenia, to mu dajmy z powrotem. Trójne cięcie, czemu by nie? Przedmioty, jabłko, ja się uleczę, w sensie Rayman się uleczy. A tamten ma dalej kontrolę umysłu, czyli nic nie robi. Co? Przedmioty, wiśnia. Przedmioty, wiśnia. I rakieta. <laughs> To rakieta we wszystkich bije. Uuu, zajebiście. To chlebek mi się odleczy. Słaby punkt. Dobrze. Dobra, to Rayman sobie zaraz ładuje rakietę. Seria pięściami. Dobijmy go może, co? Ciszenie, nie ma co, nie. Nie. Okej, ten już padł. No to easy. Wygraliśmy. Ale samym atakiem chyba jednak nie... No nie, może dobijemy jednak. No problemu. Ciekawe, czy się podzieli prawdziwym imieniem. Diament i srebrny klucz. Świetnie, to otworzymy tę skrzynkę. O, jeszcze chyba nigdy nie byłem tak zesrany. Całe szczęście mam już diament. Czas się stąd wynosić. Tam jest jeszcze skrzyneczka, którą chcę obczaić. Zapiszmy to. I ją ogarnijmy. Zaraz będzie znowu ból, tak wiem. O nie, te kamienie wróciły? Czy mi się wydaje tylko? Czy ich nigdy nie odkopałem? O nie, za daleko, nie zdążę. Fuck my life, nie? Fuck my life. My life.
Nieśmieszne. Przestań, usuń kanał. Jezu Chryste. Śmieszne, tak. Śmieszny Eleven. Czego wy oczekujecie? Opanuj się. <laughs> Ja się sram, dlatego to mi tak zacina czasami. Za często on występuje. W sensie, jakby był rzadziej i losowo po prostu, to byłoby bardziej efektywne, tak? Halo, RKS, halo, halo, coś się zepsuło. Tej pomocy, typie, coś się zepsuło, co to było? Już się bałem, że tak zostanie i nie wiem jak w ogóle gdziekolwiek trafić. Zdobyłeś nowego partnera, gratulat. Co? Serio? You fucking what? Czyli, że jak stoję przy skrzynce i dostaję informację, że mam nowego partnera, to mi odlicza czas, kiedy mam nie mogę się ruszyć. Co? Ja go nie mogę zdobyć? Zapisuję tym razem tutaj grę, jeżeli nie zdążę tego otworzyć. Okej, spokojnie, najpierw tak. I teraz otwieramy. Jak chamsko! Jak kurwa chamsko! Serio? SCP-049? Co? Czemu go dostałem? O, okej. To dziwaczne. Ej, nie, ten poziom zrobił mi totalny mózgotrzep z twarzy, nie? W sensie, I was not expecting this. To jest mózgotrzep. Którego... A fuck, nie zdążył. Już nawet straciłem całą moc mówienia naraz i robienia rzeczy poprawnie. W sensie już nawet nie... Nawet nie potrafiłem iść... <laughs> I'm fucking lost, okay? Chyba najgorzej. Nareszcie jesteś. Dlaczego się spóźniłaś? To nic takiego. Miałem do załatwienia pewną sprawę. Czy znów chodzi o twojego ojca? Czy on wciąż eksperymentuje? Jak ty mnie dobrze znasz. Ta, masz rację. Jego chyba nic nie jest w stanie odciągnąć od tego pomysłu. Nieważne co do niego mówią, i tak mnie nie słucha. Albo udaje, że wie lepiej. A ja przecież tylko troszczę się o jego zdrowie. Wiem, najdroższa. Tak się cieszę, że cię mam. Tylko ty jeden mnie rozumiesz.
Ja też się cieszę, że tu jesteś. Bez ciebie byłbym nikim. A jednak sprawa mojego ojca nie daje mi spokoju i może powinnam wrócić i... Spokojnie, jutro sam z nim porozmawiam. A teraz odpręż się, podziwiaj widok i spadające gwiazdy. Powinny pojawić się na niebie lada chwila. Patrz, tam leci. Szybko, pomyśl życzenie. Ja już swoje wymyśliłam. Ja swoje też, o czym pomyślałaś? Nie mogę ci powiedzieć, inaczej się nigdy nie spełni. Nie wierzę w takie zabobony. Ja na przykład zażyczyłem sobie, abyśmy już zawsze byli razem. Dlaczego mi to powiedziałeś? Teraz na pewno się nie spełni. Nie bądź przesądna. Chyba że potajemnie planujesz mnie zostawić. Nie, przenigdy. I widzisz, najdroższa? Ja też się nigdzie nie wybieram. O co z tym chodzi? O co z tym chodzi? Kto to co? Co? Tak. Ja chyba potrzebuję przerwy. Ja siedzę od kilku godzin, tak od 3, 4 prawie. I cały czas cisnę w tę grę bez przerwy. Czuję przerwy. Oficjalnie zakończę któryś z kilku odcinków. Trzymajcie się. Gra so far jest zajebista. Mega się wciągnąłem i zajebiście mi się gra. I mindfucków jest też sporo. Ciekawe, mam, nie wiem, zawsze mam taką myśl, jak gra się dalej rozwinie, ale tutaj może się zdarzyć wszystko i nie wiem, nie mam pojęcia, co się jeszcze zdarzy, co będzie następnymi chapterami i tak dalej. Wiecie, <clears throat> bądź co bądź, na pewno gdzieś będzie jakiś FNAF. <laughs> Także no. Na razie to tyle. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że wam się też seria podoba. Na razie.